Hola, buenos dias. Mam na imię Seweryn Gładyga.
Daniel Wachowski.
Daniel Niezgoda.
Emil Wójcik.
Czarek Lipski. W wieku 21 lat zrobiłem uprawnienia instruktorskie kategorii B. No i tak się zaczęło. Zacząłem potem rozwijać swoje zainteresowania instruktorskie. Poszerzyłem uprawnienia o kategorię C, C plus E, D, potem A i zacząłem na wszystkie te kategorie szkolić. I w którymś momencie swojego życia stwierdziłem, że no już chyba prawie wszystko osiągnąłem w tym kierunku, więc trzeba coś dalej. No i wtedy wpadł pomysł na to, żeby otworzyć swoją firmę. To było pierwsze moje założenie, że musi być wysoka jakość szkolenia, co za tym idzie też wysoka zdawalność. I tak też się stało. Bardzo mocno no, starałem się tak układać swoje szkolenia i potem szkolenia swoich instruktorów, żeby ta zdawalność rzeczywiście była wysoka, ale znowu w którymś momencie doszedłem do wniosku, że to nie o to chodzi. Zacząłem myśleć o tym, żeby rzeczywiście przygotować swoich kursantów nie tylko do zdania egzaminu, ale przede wszystkim do samodzielnej, bezpiecznej i świadomej jazdy. I okazuje się, że szkolenie w tym kierunku powoduje to, że ta zdawalność jest bardzo wysoka. Rzeczywiście na tle średniej krajowej czy średniej wojewódzkiej ta zdawalność jest dwadzieścia kilka punktów procentowych wyższa niż średnia w województwie, czy w powiecie, w kraju. Nasi kursanci mogą liczyć przede wszystkim na to, że kurs będzie prowadzony w kierunku świadomej i bezpiecznej jazdy. Bardzo duży nacisk kładziemy na technikę kierowania pojazdem, ma to bezpośredni wpływ na nasze bezpieczeństwo. Plus do tego świadomość zagrożeń, jakie czekają na nas, czyhają na nas na drodze.
W tym momencie jest 21 instruktorów. Instruktorzy mają uprawnienia i szkolą od kategorii A po kategorię C, C plus E. Część z naszej kadry jest instruktorami techniki jazdy, więc stąd się bierze to, że kładziemy duży nacisk na technikę kierowania pojazdem. Miałem to szczęście w swoim życiu, że trafiłem naprawdę na świetnych ludzi, pasjonatów, którzy chcą się dalej rozwijać i robią to z serca. Trenujemy upalanie, trenujemy technikę jazdy motocyklowej. To jest ten czas, który spędzamy razem z moimi kolegami, współpracownikami z pracy. Staramy się pomagać fundacjom, szkołom, przedszkolom, które się do nas zwracają o pomoc. Też sponsorujemy jeden z klubów piłkarskich tutaj w naszej okolicy. Chodzimy po szkołach średnich z taką akcją Bądź świadomym uczestnikiem ruchu. Pokazujemy młodzieży, jakie zagrożenia na nich czekają na drodze. Symulatory dachowania, poduszki powietrznej, waga przeciążeniowa. To są rzeczy, które mają wpłynąć na świadomość i na wyobraźnię młodych ludzi. Jesteśmy karmieni informacjami medialnymi, że bardzo dużo młodych ludzi powoduje śmiertelne wypadki i rzeczywiście statystyki to potwierdzają, ale trzeba się zastanowić, dlaczego tak się dzieje. I my z tym wychodzimy do młodzieży, stąd te nasze właśnie zajęcia w szkołach średnich. Mam żonę, mam siostrę, mam mnóstwo kursantek, a wiem, że dostęp do USG piersi w naszym kraju jest utrudniony i na badanie z Narodowego Funduszu Zdrowia trzeba bardzo długo czekać, a USG prywatne jest drogie, stąd ta pomoc.